Cześć, tu Jarosław. Zobaczcie. Znowu ograbiłem szwagierkę. Tym razem z liliowców. To była jedna karpa. Zrobiłem z nich 5 i taki szósty, można powiedzieć, szczepek. A oprócz tego, z racji, że sobota, zakupiliśmy jeszcze naszym ogrodniczym taką budleję i takie coś. Szczerze mówiąc, nie wiem nawet, jaka to nazwa jest tego, ale zobaczcie. Zobaczcie, będzie do kolekcji z tym zakupionym jakiś czas temu. Także będą się pięknie prezentowały w przyszłym roku. A oprócz tego pokażę Wam jeszcze, jak się rozrósł cyniowy zakątek. Pięknie rosną, kwitną. I taka ciekawostka. Szwagierka już pomału wykopuje mieczyki na zimę. A tutaj zobaczcie. U mnie jeszcze piękny się uchował mieczyk i kwitnie, i jeszcze będzie kwitł. Także jest super. Dobra. Szpadel przygotowany. Zaraz wkopię te liliowce i sobotę można uznać za udaną. Jeszcze raz mieczyk. Do usłyszenia. Do następnego. Cześć.